Siemanko widzowie, tutaj, no nie wiem jak to powiedzieć, dzisiaj to nowy kanał, jest taki kamerzysta też.
Hello.
Więc dzisiaj otwarzamy jakieś gole. No mieliśmy kogoś gole, ale zmieniliśmy plan, bo nie możemy otworzyć ani jednego.
Nie no, Piątkowskiego otworzyłeś przed chwilą.
No niedawno tak, ale dobra. Widzowie,
Jeszcze jeden.
dobra, więc teraz będziemy robić rzut wolny. Mogę wam zademonstruję, chodź. Idziemy, chodź, idziemy tam do kamerzysta.
Kuci, kuci!
Więc bierzemy ponad sto.
Ale widzowie wiedzą, co to jest rzut wolny.
No wiem, ale pokazuję skąd. No i macie, i musicie, ja będę stał za bramkę albo kosa i musicie strzelić w okno prawe. Znaczy my musimy strzelić. To teraz oczywiście ja będę strzelał, bo kosa w tamtej rundzie, więc ustaw kamerę. A nie tu.
To będzie łatwe.
Tu.
Nie, tu nie, bo tu się wyłączy jak w tamtej próbie.
O no właśnie. Widać? Zobacz, czy widać.
Widać.
Dobra, widać. Ja mam nadzieję, że widzicie się, bo jak nie widać.
Hello.
Dobra.
Kurde, kamyczek.
Ja zobaczę, czy widać. Odsuń się kosa. Dobra, mam nadzieję, że widać. Będzie widać. Ja pierwszy oczywiście. Podaj. Się kameruje, Maniek.
Maniek, to się kameruje.
Dobra. Szybko to nagrywamy. Dobra, prowadzę piłkę dwa razy. I strzał. Kurde. Więc teraz kosa. Jak teraz strzelę, to wygrałem. Nic się nie stanie? Kurde.
Aniołowie, dajcie mi moc Szczęsnego.
Dobra. Więc jak strzelę, to wygrałem.
Nie ma!
Nie no, lecimy dalej. Damy do jednego skupu.
Kurde, do dwóch sków.
Okej. I co tu jest? Szybko, nie chcę się tyle.
Nie ma! Jest! A nie, do dwóch sków. Bartek, gramy do dwóch sków.
Ale właśnie.